This is it, Marines! Let's get 'em!
Siemanko, ja jestem Grafuch i dzisiaj prezentuję wam kolejny K E M Strike z Honey Badgera z każdym kamuflażem. Właśnie możecie oglądać, jak pięknie padam na szesnastym streaku. Ale to nic, kemik w tym meczu jeszcze będzie. E, nie ma to tutaj w tym gameplayu nic szczególnego, sześć i pół minuty K E M Strike, więc całkiem, całkiem długi. Troszkę go wyciąłem oczywiście, żeby się lepiej oglądało. E, I to był tryb Ground War dominacja, więc em, dziwny, że tutaj taki ten jest kem długi, no ale tutaj wytłumaczę wam, że było tam ze dwóch czy trzech takich naprawdę ogarniętych gości w przeciwnej drużynie, później mm, wyszli, tylko jeden został, więc tak powoli, powoli ten tutaj kemik wchodził. Nie jest on też jakiś spawn trapowy, poruszałem się po całej mapie, więc no dlatego taki długi, a nie jakiś szybszy. No ale mam nadzieję, że będzie wam się podobał, a dzisiaj e, chciałbym pogadać w końcu o kodzie dwa tysiące czternaście, czyli Advanced Warfare. E, sorry, że tutaj nie dałem wam od razu newsa, bo już w piątek było wiadomo o tym, że taki, taki tytuł będzie tej gry, ale no choroba mnie rozłożyła, tak jak mówiłem, a poza tym na tutaj polskim YouTubie sporo osób już o tym mówiło i robiło prezentacje, jak Waldi, Kupczyn, Pingwin, e, Świder, czy tam Razer, więc i jeszcze na pewno paru innych YouTuberów, więc e, mieliście gdzie pooglądać i posłuchać od razu na temat wszelkich newsów odnośnie tej gry. Ja dzisiaj tak bardziej bym chciał skupić się na samym, na samej mojej ocenie jakby <laughs> tych zapowiedzi, czy mi się będzie podobać, czy nie. Jeszcze tylko tutaj na wstępie dodam, że mój filmik ukazał się na kanale Mario One Easter, możecie go obejrzeć u niego. Jest to tam jakiś Team Deathmatch Cam Fail bodajże, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Tutaj link podam w opisie. I słuchajcie, no już się pojawiły oczywiście głosy bardzo negatywnie nastawionych osób do tego koda, ponieważ odbywać się on będzie w czasach dwa tysiące pięćdziesiątego czwartego roku, więc naprawdę odległa przyszłość już. I technologie oczywiście też będą zupełnie inne, typu wspinanie się, znikanie, jakieś bronie laserowe. I już to wielu osobom się nie podoba. No rzeczywiście ja też wolę na przykład realia drugiej wojny światowej i miałem nadzieję, że coś w tym stylu wyjdzie w tym nowym kodzie. Jednak no, w takie futurystyczne gry też się oczywiście przyjemnie gra. Black Ops na przykład był, dwójka był na przykład bardzo fajną grą, no tam tylko ten lag compensation był, po prostu zniszczył tą grę, ale ogólnie no bardzo fajnie się grało, tutaj te rozwiązania były świetne.
Ja taką, takimi moimi jedynymi właśnie oczekiwaniami, które są odnośnie tego nowego koda, to jest przede wszystkim musi być dobre połączenie, tak jak jest na przykład w Ghosts, tutaj naprawdę nie narzekam, no narzekam, jak ktoś ma lepsze połączenie ode mnie, ale ja osobiście mam całkiem dobre i myślę, że to jest coś sprawiedliwe, że kto ma dobry internet, powinien z niego korzystać po prostu. Mamy już w końcu dwudziesty pierwszy wiek. No i drugą sprawą chciałbym, żeby były, były spyplane tak samo jak jest w Black Opsie na przykład jedynce, albo w Black Opsie dwójce, żeby po prostu pokazywało wszystkich, nawet kamperów, jeżeli mają jakiś perk założony antyradarowy, to nawet tych kamperów niech nam pokazuje, jeżeli się nie poruszają. I żeby był wisat, żeby pokazywał nam tych kamperów, co pozwoli nam po prostu uniknąć, bo to nie chodzi nawet już, że mapy są powiedzmy źle zrobione, że są do kampienia, tylko po prostu gracze są tacy strasznie kampiący i to, czy jest mała mapa, czy jest duża mapa, nic nie zmienia po prostu. Oni i tak będą siedzieć, bo mają taki, taki swój styl gry, więc dzięki temu moglibyśmy się jakoś tutaj bronić. No i słuchajcie, już tak jak mówię, są głosy, że to jest połączenie właśnie Kryzysa, Titanfalla i Halo. E, e, oczywiście, no coś w tym może być, bo e, te gry są właśnie takie przyszłościowe i e, coś w tym na pewno jest, jest jak tam, jak, jakieś tam powiedzmy podobne wątki można znaleźć będzie, ale no nie wydaje mi się, żeby to, to po, po, przez to, żeby przekreślać tą grę. E, słuchajcie, jutro wam dokończę o dalszych przemyśleniach i takich już pierwszych wyciekach w sprawie e, trybu multiplayer, więc dzisiaj się z wami na razie żegnam. Cześć.